Karateka kontra pięściarz? Kto wygra? To pytanie słyszę tak często, aż zaczynam się zastanawiać, czy ludzie serio wierzą w bajki z internetu. Bo w komentarzach wciąż pojawia się ten sam refren. Dawaj w boksie, to pięściarz cię zmiecie. I nawet nie pięściarz, to bokser cię zmiecie. No jasne, a może jeszcze zaproponujmy, żeby sprinter zmierzył się z pływakiem w basenie. Albo żeby hokeista wyszedł na murawę z piłkarzem. Przecież to dokładnie to samo. Tylko że nie. Reguły tworzą mistrzów. To zasady decydują o tym, kto wygrywa. I właśnie dlatego wszystkie te wyzwania są zawsze ustawione w jedną stronę.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się.
Pięściarz chce walczyć na swoich regułach. Zawodnik M M A też. Ale nikt nigdy nie mówi. To niech pięściarz przyjdzie i spróbuje w kumite, na przykład w kyokushin. Albo niech stanie naprzeciw karateki w realnej samoobronie. Dlaczego? Bo wtedy szanse nagle się wyrównują, a często przewaga zmienia stronę. Widzisz, każdy system walki to osobna gra. Boks ma swoje zasady, M M A swoje, karate sportowe swoje, a karate jutsu zupełnie inne. To tak, jakbyś chciał porównywać piłkę nożną z piłką ręczną. Piłka i piłka, a jednak gra zupełnie inna. I dzisiaj właśnie o tym pogadamy. Pokażę Ci, dlaczego to zawsze działa w jedną stronę, jak reguły zmieniają wszystko i czym różni się karate sportowe od karate jutsu i karate do. A przede wszystkim, dlaczego porównywanie tych światów bez zrozumienia zasad to zwykła ignorancja. Gotowy? No to zaczynamy. Walka to nie jest magia. To nie są supermoce. Walka to system, który opiera się na zasadach. Najpierw są reguły, czyli to, co wolno, a czego nie wolno.
Dlatego wyjaśnię wam zasady, które musicie przestrzegać w tym domu.
Potem pojawiają się techniki, czyli narzędzia, które w tych regułach działają. Na końcu buduje się taktyka, sposób, w jaki wykorzystujesz te narzędzia, żeby wygrać. A wynik? Wynik to tylko logiczna konsekwencja tego wszystkiego.
Dwa plus dwa.
Sześć.
Weźmy przykład. W boksie masz do dyspozycji wyłącznie pięści. Zero kopnięć, zero łokci, zero kolan, zero podcięć. Dlatego pięściarz ma perfekcyjne ręce, świetne uniki, fenomenalną pracę nóg. Ale wszystko to zostało stworzone pod konkretne reguły.
Teraz przeniesiemy się do karate sportowego. W kumite punkt zdobywasz, gdy trafisz i sędzia przerwie akcję. To oznacza, że najważniejsze stają się timing, dystans i szybkość reakcji. To zupełnie inny świat. Tutaj nie liczy się siła ciosu, tylko czystość trafienia i kontrola. A teraz spójrz na kyokushin. Tutaj walka jest full kontakt, ale bez pięści na głowę. To całkowicie zmienia sposób, w jaki używasz rąk i nóg. Zobacz, pięściarz, który całe życie broni szczęki gardą, nagle odkrywa, że największe zagrożenie przychodzi od low kicków, kolan albo kopnięć na korpus. To samo w M M A. Masz małe rękawice, czyli gardą nie zasłonisz się tak, jak w boksie. Masz parter, więc musisz uważać na sprowadzenia. To znowu zmienia cały sposób przygotowania. Widzisz więc, że styl nie istnieje w próżni. Styl jest odpowiedzią na zasady gry. Dlatego właśnie kiedy ktoś mówi, karateka nie ma szans z pięściarzem, to odpowiadam, ale na jakich zasadach? Bo jeżeli na zasadach boksu, jasne, pięściarz ma przewagę, ale jeżeli na zasadach karate, to pięściarz nagle traci większość swojego arsenału. I w tym momencie okazuje się, że nie ma jednej absolutnej odpowiedzi na pytanie, kto wygra, bo wynik zawsze ustalają reguły. To tak, jakbyś wziął szachistę i warcabistę. Obaj siadają do planszy, ale jeśli grasz w szachy, wygrywa ten, kto zna szachy. Jeśli grasz w warcaby, ten, kto zna warcaby. A najgorsze, co możesz zrobić, to oceniać jednego według reguł drugiego. I dokładnie w taki sam sposób działa to w sztukach i sportach walki. Skoro już wiemy, że zasady zmieniają wszystko, to teraz rozłóżmy je na stole. Dozwolone są tylko pięści, tylko ciosy powyżej pasa. Walka trwa określoną liczbę rund, każda po trzy minuty. Sędzia punktuje czyste trafienia, agresję i kontrolę ringu. Dlatego pięściarze mają fenomenalną pracę rąk, szczelną gardę i świetny balans. Ale nie znają kopnięć, nie znają sprowadzeń, nie muszą myśleć o łokciach czy kolanach.
Tutaj spektrum jest najszersze. Uderzenia, kopnięcia, łokcie, kolana, sprowadzenia, poddania, małe rękawice, klatka zamiast ringu. To sprawia, że każdy musi umieć walczyć przynajmniej trochę w stójce i w parterze. Ale uwaga! Im więcej wolno, tym większe ryzyko. M M A to gra totalna, ale też ekstremalnie wymagająca. Tutaj punkt zdobywasz nie siłą, ale czystością i szybkością trafienia. Sędzia przerywa akcję, więc walka wygląda jak błyskawiczne wejścia i wyjścia. To jest szermierka w czystej postaci. Timing, dystans, kontrola przestrzeni. Full kontakt, ale bez uderzeń pięściami w głowę. Liczą się kopnięcia, kolana, podcięcia, ciosy w korpus. Pięściarz, który całe życie chronił głowę, nagle dostaje pierwszego low kicka i nie wie, co się dzieje. Piąty. Karate jutsu. To już nie sport, to system samoobrony. Celem jest przetrwać atak i uciec. Brak sędziego, brak punktów, brak rund. Liczy się skuteczność w pierwszych sekundach. Szósty. Karate dō. To droga, nie walka. Tutaj nie chodzi o to, żeby kogoś pokonać, ale żeby ćwiczyć całe życie. Budować zdrowie, charakter, dyscyplinę. Karate dō to pasja, którą można rozwijać bez końca. I teraz popatrz. Te sześć światów są zupełnie różne. Każdy ma inne zasady, inne cele i inne techniki, które się sprawdzają. Dlatego, gdy ktoś mówi, pięściarz pokona karatekę, to ja pytam, ale na jakich zasadach? No to teraz zróbmy mały eksperyment. Scenariusz pierwszy. Pięściarskie reguły. Tutaj pięściarz błyszczy, to jego świat. Karateka bez przygotowania bokserskiego nie ma szans. Scenariusz drugi. Kumite W K F. Pięściarz nagle odkrywa, że jego kombinacje są bezużyteczne. Trafienie, stop, punkt, przerwanie akcji. Karateka błyszczy w tych regułach gry. Scenariusz trzeci. Kyokushin. Pełny kontakt, ale bez ciosów na głowę. Pierwszy low kick, pierwsze kopnięcie w korpus i pięściarz nie wie, co się dzieje. Scenariusz czwarty. Zawodnik M M A, któremu nagle zabierasz klincz i parter, traci połowę swojego arsenału. Karateka punktuje dystansem i timingiem.
Scenariusz piąty. Ulica, czyli karate jutsu. Zero rund, zero sędziego. Liczy się pięć pierwszych sekund. Kopnięcie w krocze, dźwignia, improwizacja i walka skończona. Widzisz więc, że wynik zawsze zależy od zasad gry. Nie od tego, kto jest lepszy, tylko od tego, w jaką grę gramy. Dla kogoś z zewnątrz walka to walka, ale tak naprawdę każda dyscyplina to inna gra. Piłka nożna i piłka ręczna? Piłka jest, bramka jest, ale zasady są kompletnie inne. Szachy i warcaby? Plansza podobna, bierki podobne, ale reguły inne, więc i mistrzostwo inne. Koszykówka i siatkówka, piłka, boisko, ale spróbuj zrobić wsad w siatkówce.
Oh, a cartwheel and it! Oh my goodness. Oh my goodness.
Tak samo w sztukach walki. Pięściarz gra w swoją grę, karateka w swoją, a zawodnik M M A w swoją. I właśnie dlatego reguły tworzą mistrzów. To zawsze działa w jedną stronę. Karateka ma udowadniać coś pięściarzowi. Karateka ma wejść do klatki i zawalczyć z zawodnikiem M M A. Ale pięściarz na tatami? Zawodnik M M A w kyokushin? Tego nie zobaczysz. Bo popyt dyktuje narrację. Boks i M M A są często w telewizji. Karate często kojarzy się z dziećmi albo filmami z lat osiemdziesiątych, więc łatwiej ustawić grę pod siebie. W internecie liczy się prosty przekaz. Karate nie działa, bo to się klika. Ale to bzdura, bo działa, tylko w swoich regułach. A każdy, kto naprawdę trenował, wie, że porównywanie stylów bez wspólnych zasad to nie analiza, to zwykłe gadanie dla lajków. Karate ma trzy twarze. Sportowe, zawody, timing, szybkość. Gra z punktami i sędziami. Jutsu, samoobrona. Krótko, brudno i skutecznie. Do, droga na całe życie. Zdrowie, pasja, rozwój od dzieciństwa aż po starość. Dlatego kiedy ktoś pyta, czy karate działa, odpowiadam: na zawody? Tak. Na ulicę? Tak. Na życie? Również. I właśnie dlatego karate przetrwało tyle pokoleń, bo daje narzędzia na każdy etap życia. I dochodzimy do najważniejszego pytania. A po co ty trenujesz? Bo jeśli twój cel to ring, trenuj pod ring. Jeśli twój cel to samoobrona, trenuj pod realne zagrożenie. A jeśli twój cel to zdrowie i droga, trenuj konsekwentnie całe życie.
Nie ma najlepszego stylu na świecie. Jest tylko najlepszy styl dla Twojego celu. A teraz kolej na Was. Na jakich zasadach chcielibyście zobaczyć pojedynek marzeń? Karateka kontra pięściarz, ale w czym? Kumite W K F, kyokushin, boks, M M A, a może totalny miks, walka na gołe pięści? Wrzucajcie swoje scenariusze w komentarzach. Najciekawsze przeczytam i odpowiem. A jeśli ktoś naprawdę chce sprawdzić, czy karate działa, zapraszam do dojo. Jeśli ten materiał dał Ci do myślenia, zostaw suba na tym kanale, kliknij dzwoneczek i udostępnij znajomym. A jeśli jesteś z Radomia, wpadaj do Dragon Fight Clubu. Pierwszy trening gratis. Czekamy właśnie na Ciebie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Os!